W 2021 roku, na początku, przeczytałam książkę Esencjalista. I ta książka po prostu w tym minionym roku zmieniła w ogóle moje spojrzenie na robienie rzeczy. Bo często w produktywności się tak mówi, ja się nie zgadzam w sumie z tą definicją, że to jest robienie więcej, to jest jakieś takie stare podejście w ogóle do produktywności. A w esencjalizm to, co nam daje, to odwraca w ogóle sposób myślenia. W esencjalizmie chodzi o to, że nie wszystko jest tak samo ważne i warto się najpierw zastanowić, czy robienie czegoś ma sens, a potem robić. No i wydaje się banałem, natomiast ja nie zawsze w swoim życiu i w swoich wyborach kieruję się taką zasadą. Czasami coś robię jako pierwsze, bo wydaje mi się łatwiejsze, bo z jakiegoś powodu próg wejścia dla mnie <laughs> jest niższy, a czasami te rzeczy, które są bardziej wymagające, czasami wartościowsze, co nie zawsze idzie w parze, ale powiedzmy, gdzieś tam odsuwam trochę dalej. Albo pewne rzeczy robię, bo na przykład nie umiem odmówić. Albo bo projekt mi się wydaje fajny, ale co z tego, że projekt jest fajny, skoro na przykład nie jest dla mnie albo nie jest zgodny z jakąś moją strategią, czy jakimś wyobrażeniem, które mam, czy po prostu tym, co chcę robić. I <laughs> mam poczucie, że kolejny rok z rzędu, czyli teraz początek 2022, ta koncepcja znów wraca mi bardzo mocno do głowy. I chyba to będzie ten moment, kiedy, kurczę, przeczytam Esencjalistę drugi raz.